Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem milosztor i zapraszam Was na demko z gry Uncharted Kolekcja Nathana Drake'a. W moim filmiku update'owym informowałem Was, że prawdopodobnie nagram z tej gry serię. Nie wiem, czy z każdej części i nie wiem, czy faktycznie całą serię Let's Play, czy tylko jakieś pojedyncze gameplaye. Jednak na pewno na moim kanale z tej gry coś się pojawi. I fajnie, że wyszło demko, nawet o tym nie wiedziałem, że w ogóle wyjdzie. Przeczytałem informację na Facebooku, na PlayStation Polska i zwyczajnie od razu pobiegłem pobrać tę grę. Zajmuje ona chyba 7 czy 8 giga na PlayStation Store. I oczywiście można ją pobrać, może ją pobrać każdy, nawet ci, którzy nie mają PlayStation Plus. I o dziwo, w demie mamy dostęp do wersji z dubbingiem, z polskimi głosami, jak i oczywiście napisami. Zatem będę chciał Wam pokazać dwie rzeczy. Po pierwsze, gameplay, to jak gra wygląda. Zagram sobie w języku angielskim z angielskimi głosami oraz z napisami polskimi, a na końcu zobaczycie próbkę dubbingu i cóż, dajcie mi znać po prostu w komentarzach, czy uważacie, że polski dubbing naprawdę daje radę, czy Wam się podoba. No i dla znawców serii Uncharted powiedzcie mi, z której części jest właśnie ten urywek gry, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Albo nawet nie mówcie, żeby mi nie zdradzać fabuły, czy po prostu miejsca, skąd pochodzi, tak żeby to była dla mnie niespodzianka, jak będę grać w tą kolekcję. Zatem myślę, że to tyle. Zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. Zatem tak, rozpoczynamy sobie rozgrywkę, wchodzimy sobie w opcje. Pokażę Wam, że właśnie mamy dostępny język polski, jak i angielski. Napis oczywiście włączymy. Mamy też, zauważcie, tryb fotograficzny, identyczny jak w The Last of Us, gdzie mogliśmy sobie w dowolnym momencie zatrzymać grę i po prostu, jeżeli urzekł nas jakiś widok, przejść właśnie do tego trybu fotograficznego, porobić sobie screenshoty, podzielić się ze znajomymi i tak dalej, więc naprawdę zajebista opcja. Myślę, że nawet chyba ją wykorzystam do robienia miniatur, bo naprawdę wydaje mi się, że się po prostu przyda. Jedziemy, dźwięk. Poziom głośności, wyjście audio to sobie poustawiam, może już wszystko. Słuchawki stereo, to jest ok.
Poziom głośności myślę, że są w porządku. I zobaczcie, mamy tekst polski, napisy polskie, mowa polskie, tureckie, jeszcze są angielskie, francuskie. Ja oczywiście biorę angielskie. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie zmienić język głosu, to musicie to zrobić z poziomu menu przed rozpoczęciem rozgrywki, bo jeżeli będziecie chcieli zrobić to podczas rozgrywki, no to niestety wam gra wam tego nie umożliwi. Jedziemy. Dwa poziomy trudności, my gramy oczywiście na normalnym. Jeśli byłby hard, to pewnie bym na hardzie spróbował, ale bierzemy normalny.
Well, that was unpleasant.
You must have hit a generator. Give me a hand. Just a little more.
Nate, move!
It's no good. I'm gonna have to fix the power to get you out. You gonna be okay?
Yeah, I wish I'd brought something to read.
Looks like the circuit breaker's on the top floor. Just sit tight, I'll take care of it.
<laughs> Spoko, winda się zepsuła, tamta chciała mieć książkę jeszcze do czytania, na pewno w takim spokoju bym chyba nie przeczytał. Winda mogła przecież żeby w każdym momencie się zawalić, urwać i lecieć w dół, no ale co tam. <laughs> Spoko. Martwi mnie ten loading, za każdym razem jest tak samo długi. Mam nadzieję, że w pełnej wersji pomiędzy właśnie takimi cutscenkami nie będzie długich loadingów.
Great. Power's out and a girl's trapped. I swear to God, if there's a zombie around the next corner.
Dobra, mamy shotguna, ale chyba sobie odpuścimy go, weźmiemy sobie kałacha. Chociaż wiecie co? Nie, biorę shotguna. Ciul. Shotguna fajnie się strzela. Ja oczywiście już grałem sobie to demko, przeszedłem je raz. Bo chciałem sobie od razu zobaczyć, jak się prezentuje. O, czekaj, tu możemy... No, nie wchodź na to. A kurde, nie mogę iść na lewo. To fuck you. Nathan. Dobra, jedziemy. No, spoko widoczki, nie ma co. No i się zaczyna. <laughs> Dużo oczywiście w Uncharted jest takich momentów, gdzie dosłownie jesteśmy o włos od śmierci. Co ciekawe, tutaj nie musimy, tak jak w Tomb Raiderze, przyciskać dodatkowych klawiszy, żeby na przykład się gdzieś nie zwalić na dół. No ale powiedzmy, że niech będzie. No, jakiś reload? Nie, nie może. Czekajcie, to chyba amunicja powinna być. O właśnie.
That'll come in handy.
Amunicja, kurde. Wow, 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 ile tego jest? Dobra, dobra, już. Nie przesadzajmy.
Gra działa w ogóle w 60 FPS-ach. Niestety wy tego nie ujrzycie, dlatego że zwyczajnie nie mam nagrywarki, żeby nagrywać w 60 FPS-ach. Leżeć. Oż ty gnido. Jeszcze jeden chyba powinien być. Ładnie. Elegancko. Dobra, weźmy sobie... Nie, nie to. Ciul z tym. Jak to wyrzucić? Dobra. Jebać to. Oj. Czekajcie. Zamieniłem nie to, co trzeba. Gdzie jest mój kałach? Jak się zamienia te bronie, to one gdzieś odlatują na kilometr. O właśnie, poleciało na dół. Więc to trochę drażni. No ale trudno, trzeba z tym żyć po prostu. O panie. Boom. Wow, jak poleciał. <laughs> Te ciała nieźle tutaj latają w powietrzu, nie ma co, trzeba przyznać. Przodujmy sobie.
Here we go.
Oj. Boom, a ty jeszcze żyjesz. No.
How does that taste?
Dawaj amunicję. Zobaczcie, mega to wygląda, kurde. Po prostu super. Naughty Dog potrafi robić gry, co nie? The Last of Us mi się bardzo podobało i myślę, że Uncharted to samo będzie. No, no, no. Okej. O, już strzelają. Leżeć tam.
Nate, you haven't forgotten about me, have you?
No cześć. <laughs> Już cię uwalniamy. Nie będziesz musiała tam jęczeć mi co chwilę.
Found it.
Czekajcie, może jakiś prezent powitalny dla niej. A nie, nie będziemy mogli z tym wejść. Kurde, no szkoda. Hello!
God.
Almost there. Come on. Up she goes.
Oh, I think you're liking this a bit too much.
W ogóle wydaje mi się, że to jest kawałek chyba z drugiej części, jak już, a nie z pierwszej. Nie wiem czemu, ale tak mi się wydaje.
Juhu, basen! Możemy się wykąpać nawet. <laughs>
<laughs> Hey, check it out. Marco.
Really?
Come on.
No.
Marco.
Polo.
No i? Marco Polo, no i co w związku z tym? <laughs> Wskakuj do wody, kurde, a nie. Ech. Widać, że nie lubi się bawić. No to ciul z nią.
Fish out of water.
You are so unprofessional.
No dzięki, kurde. Wiesz, że w każdym momencie mógłbym cię odstrzelić, nie? Dobra, co my tutaj mamy? Jakiś barek. Jakiś piecyk, wygląda, jakby był gorący jeszcze. Okej, teraz tak. Gdzie my tu musimy iść?
Okay, this way.
Juhu! A w ogóle beka, bo można tak naprawdę wszędzie sobie iść,
And still more climbing.
Yep, that's usually how it goes.
po każdym gzymsie sobie biegać. Nie ma żadnego ograniczenia. Zobaczcie, ja mogę sobie nawet tutaj pobiec, wejść sobie od tej strony. Nic nie stoi na przeszkodzie, naprawdę mega. Bardzo mi się to podoba. Ciekawe, czy są właśnie jakieś... O kurde. Wow, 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 nie zejdź. Ciekawe, czy są jakieś właśnie znajdźki w takich miejscach. Niezła beka. Dobra, jedziemy do góry. Oh yeah.
Well, here we are.
Now we just gotta find the right temple.
Well, that may be easier said than done.
No, tell me about it. Maybe we can... Oh, bingo. There it is.
That's the one.
Yeah, it's gotta be.
The one in the middle of all the gunfire and explosions.
Lucky us.
Nate, that's right where Lazarevich is camped. I was hoping we'd be headed in the opposite direction.
Well, desperate times, right?
Drake has been spotted in Sector 18.
Oh, crap. Any chance this is Sector 19?
Sweep the city, find him, and take him out.
Son of a bitch. All right, time to go.
Come on, Nate, let's get moving!
No dobra, jak zawsze nas nie lubią. Musi być źle, żeby potem było lepiej. No ale cóż, trzeba przejść dalej.
Damn it. How the hell do we get across?
O, zobaczcie, woda reaguje nawet na nasze stopy. Super, fajnie, lubię takie szczegóły. Można się pluskać w kałuży. <laughs> Jak to jak kobieta? Nie widzisz, jak się świecą te belki? Kurczę, tutaj trzeba wejść. Nie bez powodu one są na żółto. <laughs> Się wyróżniają.
Oh, God, be careful.
Oho.
Holy shit.
Here, I've got you. Give me your hand.
Just go!
Just go! Run! No to lecim.
Don't stop!
Oczywiście takiej akcji będzie mnóstwo w Uncharted, więc na to trzeba się szykować. <laughs> Zarąbiste po prostu. Filmowa akcja, jak zawsze. Dobra, jump. Oh shit. Dobra. Jest karabin. Niech tam się trochę życie zregeneruje. Mam taki czarno-biały ekran, znaczy, że mamy mało życia, ale to raczej wiadome. Oh shit! Wow! Jakie salto! What the fuck? <laughs> Dobre to było. Dobra, trzeba szybko. Spadaj stąd, kurde. Ej, jak dostaję w ogóle? Ty, o co chodzi? Wcześniej tak nie obrywałem. Ładuj! Fuck! Ładuj! Jeszcze jest? Nie, chyba nie. Okej. Jesus. O Boże. Ale urwał.
Get up, Nate. You okay?
Yeah, never better.
Nie, spoko. Jest bosko. No przestań strzelać. Dobra, teraz. Dobra, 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 już wiem. Dawaj, dawaj, jeb, jeb, jeb. I w jajco. Ej, co jest? What the fuck? <laughs> Nie mam pytań. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Dobra, łapcie granat, może to wam pomoże.
Have some of this.
No jeb, o, ale latają. Ała. No nie! Nie, to już jest żałosne, wam powiem szczerze. Jakim cudem jak ginę, kurde, nie ginąłem tyle, jak grałem samemu. Dlaczego tak? Dobra, czekajcie, schowam się. Trzeba tutaj taktycznie trochę podejść.
I see it.
O fuck! Dobra, dobra. Dawaj, dawaj. O kurde! Czy to jest jakiś kontra? Ej, tego nie miałem wcześniej, ale jaja. Dobra, amunicja. I nie ma was. O, szczygnido. Wow, ale mu na plecy skoczył. <laughs> Zarąbiste po prostu. Dobra, tu jeszcze amunicja jest. Okej.
No, no, no. Not the elevator.
Okay. Aż ty.
Good point.
Wow, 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 wow. Dużo ich. O nie, o nie, to się źle skończy chyba. No, ładuj! Shit!
What the hell are they doing?
Nie, amunicja!
This isn't good.
Dobra. Oj.
Ah, crap!
Shit. No dobra, już wiem o tym. Te wskazówki.
That's your neck. It's going down!
O lol. Za dużo się dzieje. Giń. Fuck. Jump. Ale cwany ze mnie lis, co? Ja oczywiście wiedziałem, co się stanie, nie? <laughs> Taki ze mnie cwaniak.
We were almost in that. <laughs>
Dobra, ale przeżyliśmy. Chociaż wcześniej tyle razy zginąłem, że nie mam pytań po prostu. Wybaczcie. Słaby jestem. O, rewolwer. To jest, kurde, mocna spluwa. Tylko teraz tak, przydałyby się
This way, come on!
naboje do kałacha. Bo nie mam czym zabijać tak naprawdę. Jeszcze i strzału z rewolweru to mało.
In the down season, huh?
<sighs> Come on.
Fajnie, że nie można ciągle tych obrotów robić, bo to byłoby OP. Czekajcie, to chyba trzeba iść. Aha, tam dalej nie ma nic, okej. Hop. No łap się. O, jest nowa broń.
Incoming!
Incoming!
Ooh.
Boom! Ale lata. No. Elegancko.
Okay.
Super. Teraz czekajcie. No właśnie, bo ja to ostatnio sfailowałem. Tutaj trzeba coś zrobić.
A bridge. Sweet.
Yeah, tell me about it. The resistance fighters built them to get across the rooftops.
Lucky for us.
Teraz zaczyna zabawa. <laughs> Cześć, chłopaki. Patrzcie to. Jeb. <laughs> Pozdro. <laughs> Tak coś dla odmiany, nie? O Boże, dobra.
Just what I needed.
Zostawmy to w spokoju, bo ja się boję tej broni, zaraz siebie sam zabiję. Coś my tu mamy? Nie, tu nic nie ma. W sumie wiecie co, ja sobie wezmę. To mi się przyda.
Nate, look out!
Whoa! This guy doesn't give up!
Hello!
Get down!
Oj ty, ale mnie zrobił. Jeb. Nie, fuck. Dobra, zeskakuj na dół. Reload.
Oj, czekajcie, muszę tamtych rozwalić. O fuck! Ale dobry granat rzuciłem. Wow! Nie mam pytań. To było niezłe. Nie chciałem w sumie, ale trudno. Znaczy trudno, no dobrze. <laughs> Ten jeszcze strzela, jo. Leżeć tam. A przydałaby się amunicja. No wiem, już tylko chwila. Oj, nie trafiłem. Gdzie ty na mnie lecisz? Fuck, skakuj. Amunicja, amunicja. O, jest. Ty gnido, gin. No, ile jeszcze? Kurde, nice. Elegancko. Woohoo! No. Tyle. To właśnie było demko. Jeszcze, słuchajcie, nagrałem, także dzięki serdecznie za oglądanie. <laughs> Nie, a tak serio, to tak jak mówię, dajcie mi znać, co myślicie właśnie o dubbingu polskim i o dubbingu, no, w sumie dubbingu angielskim, tak, czyli o oryginalnych głosach. Zaraz wam właśnie zapuszczę próbkę naszego rodzimego języka i dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. No i oczywiście dajcie mi również cynk, czy jesteście właśnie zainteresowani tą grą na moim kanale. Tak jak mówiłem w update'cie, postaram się załatwić dla was jedną kopię gry na PS4, także jeśli macie konsolę i jesteście fanami Uncharted, graliście na przykład w którąś część na PS3, ale nie mieliście okazji pograć w inne, a macie teraz PS4 i chcielibyście właśnie pograć całą kolekcję Uncharted ponownie, no to będziecie mieli szansę wygrać właśnie jedną kopię. No i myślę, że to tyle ode mnie, słuchajcie. Do usłyszenia, do zobaczenia w innych moich materiałach. Trzymajcie się, hej!
O! Cóż, to było nieprzyjemne.
Chyba trafili w generator. Pomóż mi. Jeszcze trochę.
Nate, ruszaj!
Niedobrze. Muszę naprawić zasilanie, żeby cię wydostać. Dasz sobie radę?
Tak. Szkoda, że nie wzięłam nic do czytania.
Wydaje mi się, że bezpiecznik jest na najwyższym piętrze. Zaczekaj, zajmę się tym. Super. Wysiadł prąd i dziewczynę uwięziło. Na Boga miłego, jak za rogiem będą zombie.
Tutaj!
Nate? Nie zapomniałeś aby o mnie?
Mam go.
O, Bogu dzięki.
Już prawie jesteśmy, chodź. Poszła!
Coś za dobrze się bawisz, wiesz?
Dobra, tędy.
I znowu wspinaczka.
Tak, tak to zwykle bywa.
No, to jesteśmy.
Musimy jeszcze znaleźć właściwą świątynię.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić.
Co ty nie powiesz? Może się da. O, bingo. Oto ona.
To jest ta.
Ta, na pewno.
Ta w samym środku strzelaniny i eksplozji.
Au! Mamy farta.
Nate, właśnie tam Lazarewicz rozbił obóz. Liczyłam na to, że udamy się w przeciwną stronę.
Rozpaczliwe czasy, prawda?
Widziano Drake'a w sektorze 18.
Cholera. Jak myślisz, jesteśmy w XIX?
Przeszukać miasto, znaleźć go i wykończyć.
Sukin syn. Dobra, ruszamy.
Chodź, Nate, musimy iść!